1 grudnia ponad 200 osób pobiegło w Ropczycach dla trzyletniego Maksymiliana Kocana, który niedawno przeszedł operację na dwie stopy końsko-szpotawe. Chłopczyk wymaga dalszego leczenia i kosztownej rehabilitacji. Mikołajkowy bieg charytatywny zorganizowało Stowarzyszenie Młodzi Aktywni. Stowarzyszenie Młodzi Aktywni z Ropczyc od wielu lat organizuje biegi charytatywne na rzecz potrzebujących osób. Tym razem mikołajkowy bieg dedykowany był Maksymilianowi Kocanowi, który urodził się ze stopami końsko-szpotawymi. Chłopczyk przeszedł operację, ale aby cieszyć się zdrowiem, wymaga dalszego leczenia i kosztownej rehabilitacji. Stowarzyszenie wspólnie z liczną grupą sponsorów i uczestników biegu po raz kolejny stanęło na wysokości zadania i wsparło ten szczytny cel.
Nasze stowarzyszenie działa już 16 lat, a za cel, jako taki cel biegowy, sportowy, założyliśmy sobie, że raz w roku zawsze na terenie miasta i gminy Ropczyce zorganizujemy taki mikołajkowy bieg charytatywny dla danej osoby, dla danego dziecka, które jest w potrzebie. Na dzień wczorajszy mieliśmy ponad 240 zawodników, którzy się fizycznie zapisali. Oczywiście zawsze rok do roku jedni się zapisują głównie dlatego, żeby wesprzeć finansowo, a drudzy oczywiście po to, żeby fizycznie pobiec.
Uczestnicy biegu mieli do wyboru trasę 5 lub 10-kilometrową, a także 5 km Nordic Walking. Wszystkim przyświecał ten sam cel – pomoc trzyletniemu chłopczykowi.
Poczytałem w internecie, że jest bieg tutaj na chłopczyka chorego, więc postanowiłem po prostu przyjechać, bo tu uważam, że to jest szlachetny cel i każdy, no czy to nawet spaceruje, ktoś z kijkami chodzi, czy biega na krótkich, czy na dłuższych dystansach, bez względu na to powinien się tutaj wziąć udział.
Świeżo założyliśmy w firmie klub biegowy i właśnie staramy się raz w miesiąc wybrać jakiś bieg, w którym będziemy mogli występować w okolicach Rzeszowa i w samym Rzeszowie. No super inicjatywa, bo mówię, raz to zdrowie, a drugi raz możliwość pomocy dla kogoś, tak? Dzisiaj biegniemy dla Maxa, w przyszłym miesiącu możemy biec dla kogoś innego. A przy okazji, jeżeli można jeszcze pomóc i zdrowie podreperować, jest jeszcze lepiej.
Dla uczestników wydarzenia mikołajkowy bieg charytatywny był również dobrą okazją do sprawdzenia swoich sił.
Wybraliśmy wszyscy we trójkę opcję 10 km. No jesteśmy świeżo też po przebiegnięciu biegu Niepodległości w Rzeszowie, więc mamy bardzo mocną motywację, że drugi raz się dziesiątkę uda przebiec. No tutaj kolega już jest trochę bardziej doświadczonym biegaczem. My dopiero, że tak powiem, zaczynamy z kolegą, ale no, mam nadzieję, że będzie całkiem przyjemnie. No, pogoda jest dobra, bo nie jest gorąco, nie wieje. Oby jeszcze było płasko, bo tak szczerze mówiąc nie zrobiliśmy jeszcze dokładnego przeglądu trasy.
W biegu charytatywnym w Ropczycach wzięła udział lekkoatletka Resovii Rzeszów, olimpijka z Londynu i Rio de Janeiro Matylda Kowal.
Zdecydowałam się, żeby tutaj dzisiaj wystartować. Myślę, że najważniejszy jest dzisiejszy cel tej imprezy, czyli akcja i akcja charytatywna Biegniemy dla Maksia.
A druga rzecz to symboliczne święto, tutaj bieg mikołajkowy. To jest najwspanialsze w tych biegach, że możemy fajnie połączyć te dwie rzeczy. Samo bieganie w sobie jest prostą rzeczą, dystans 5-10 kilometrów jest przystępny dla każdego tak naprawdę, więc podjęcie się tej aktywności może być i to właśnie dla celów zdrowotnych, jak również dla swoich osobistych celi, takich jak zmierzenie się z czasem, z rywalem. No a ten trzeci cel, najważniejszy, właśnie pomoc charytatywna. Myślę, że dzisiaj tutaj w głowie każdego z nas też jest.
Matylda Kowal podzieliła się swoimi wspomnieniami i wrażeniami z Igrzysk Olimpijskich.
Już nie jestem zawodową biegaczką, teraz rzadziej trenuję ze względów na obowiązki rodzinne. Natomiast przez wiele lat zawodowo trenowałam lekkoatletykę, uprawiałam biegi średnie, w tym bieg na dystansie 3 km z przeszkodami, na którym właśnie reprezentowałam Polskę dwukrotnie na Igrzyskach Olimpijskich. Natomiast teraz bardziej jako trenerka, jeszcze zawodniczka też, ale w większym stopniu jako trenerka i tutaj dzisiaj też ze sobą przyciągnęłam swoich biegaczy, swoich podopiecznych, których namówiłam na ten bieg. A wracając jeszcze do igrzysk, wrażenia no piękne, to są niezapomniane wspomnienia. Na pewno warto było te wiele lat poświęcić na trening, żeby móc na tej, uważam, najważniejszej imprezie międzynarodowej, najważniejszej też dla sportowców, reprezentować właśnie Polskę.
Organizatorzy biegu charytatywnego zadbali o dodatkowe atrakcje. W Ropczyckiej Hali Widowiskowo-Sportowej prowadzona była loteria z nagrodami i nie tylko.
Dodatkowe atrakcje czekają dla małych dzieci w postaci dmuchańców. Mamy w sprzedaży również ozdoby świąteczne wraz z wypiekami, które przygotowały koła gospodyń z naszego terenu.
Biegi charytatywne to wyjątkowa inicjatywa, w której wszyscy zawodnicy są zwycięzcami. Ani czas, ani miejsce na mecie nie mają większego znaczenia, gdy w grę wchodzi pomoc drugiemu człowiekowi. Wszystkim uczestnikom mikołajkowego biegu charytatywnego dla Maksia Kocana gratulujemy. Honorowy patronat nad wydarzeniem objęli starosta powiatu ropczycko-sędziszowskiego Piotr Kapusta oraz burmistrz Ropczyc Kazimierz Moskal.